Dobra, przerwało nam nagrywanie, bo wiecie, ograniczony czas pięć, dziesięć minut i tak. To... Jezus. A dobra. To kopiemy nasz wentyl. Wezmę sobie, włączę to, żeby od razu wiedzieć, na którym jest... Co? Aha! Tu jest... To. Tu jest magazyn. To trzeba by było w innym miejscu zrobić ten... Yy, tą kopalnię. O kurczę. I teraz nie wiem, w którym. Kit, załatam sobie na razie to piaskiem. Nie widać za bardzo. Ta... O matko, dobra. Co ja biorę? To gdzie by to zrobić? Tu tak nie za bardzo. Hmm. Kurczę. Dobra, tu spróbujemy. Kit. Mm, cyk. Co to? Dobra. No i kopiemy. Oby tu nie było tego magazynu. No, no, co jest? Dobra. Mm, jest, nie ma magazynu. Tu, tu i tu. Tu, tu, tu. Cyk, cyk. Weźmiemy sobie jeszcze pochodnie, żeby oświetlać. Tu. Dobra. Gdzieś tutaj sobie postawimy pochodnię. I kopiemy dalej. Ja się boję, jak tak kopię, bo <clears throat> wiecie, tak może być lawa. No ale tam kit. Albo wiecie co? Dla wszelkiego upewnienia odłożymy te cenniejsze rzeczy. Mm, nie ma za cennych tutaj. No to dirt jest taki ważniejszy i to.
Weźmiemy sobie, zostawimy trzynaście. No i połowę pochodni odłożymy. A bo tam se z pięć zostawimy, bo za dużo tam nie będzie czego. Kopiemy dalej. No, ale to tak dłużej trwa. Nie, tego się obawiałem. Jak ja nie lubię trafiać na kopalnię, gdy ten, yy, gdy robię taki wentyl. To mnie tak wkurza. Jeszcze tu, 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 żeby tu znowu nie było jakiejś kolejnej tej kopalni. Się tak wkurza, że... Jesteśmy na czterdziestym czwartym. Weźmiemy, zejdziemy do trzydziestego albo do czterdziestego. I sobie zrobimy taki pierwszy przedpokój. Ups, nie tu. I taki trzy na trzy i tutaj się będzie prowadzić taka pierwsza kopalnia, że tu, w tą i w tą i może jeszcze w dół pójdzie, że wiecie, tak się będzie rozchodzić we wszystkie strony, oprócz w górę. Tu, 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 tu i tu. Tutaj będzie jedna kopalnia, tutaj będzie jedna kopalnia i tutaj będzie jedna kopalnia. Dobra. Dobra, sorki, że zrobiłem takie cięcie, bo tata mnie wołał, bo mm, kolega po mnie przyszedł. I wiecie co, na razie, na razie tylko tyle zrobimy tej kopalni. Yy, później tam pomiędzy odcinkami będę ją, będę w nich kopał i może w jednym odcinku nagram, jak to kopię i tak dalej. No, no to prześpimy się i zakończymy ten odcinek. A po co ja mam to F trzy włączone? Dobra, wyłączymy. To dzisiaj się pożegnamy na tarasie. Ups, dobra, no, dobra. Czyli tak, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, yy, pobierajcie filmik, jeżeli chcecie. Trzymajcie się. Cześć!